Gotowi do walki, głowi, głowi się człowiek, głowę zrobię, mam nogę gotową, suplementy, ten kraj jest przegięty, patenty na spełnienie konsekwentnie, prywatne mieszkanie, początek będzie mi dany, bo wierzę to dla niej, szóstka piona można, lotka, milionerem wiem, że mam szansę, bo nie jestem cruiserem, Kostecki do kobierca, słowo święte, słowo warte, słowo ważne, od serca jebać cię ty kurwo, nigdy po dziesięciu latach nie idziesz do kobierca, morderca zasady, manifestacji, ręka ręka myje, dba o cipę i szyję, wjazd ktoś, ktoś, coś mi moje i mojej mamie będzie dane, haraszo, dawajcie wat i hał wentyl alles ja. Kopi stuwa, suka burawa, burawa bura, brawo, eko, eko Julii, zupełnie mi pokazano, że przypominasz go supełek, kroczę po świecie pełen przemocy, wizualnie to widzę, są większe niż pieniądz. Jak mam koronę ojca, mowa tęcha, ścierwo kobieta jest jak kosa potrzebna, zapal W W O, ciotka Emila, to po planszy lata, śmigło, życzę wszystkiego dobrego, w ciąży Otto, Lotta, Łoki, Łosiem, Oniś, Łosiek, motto, bo to się nie, nie, nie daje ci wiary, pragnę cię w dzień i w nocy. Talenty. Bosie, bociek, bocik. Bosie, bociek, bocik, posik, boso, chałupa mnie nie interesuje. Nie interesuje cię, ci siebie nie darzę. Może nogę oddam od razu. Biznes swój hip-hopu, sieci rosło, rosa, kosa szumi żale. Kaśka do wora zamiar uwzględnione zgodnie z charakterem. Zarobione Darek mi wyjebał nożem, za nie mam co ruchać za granicą. Pocie zije Robert Duszek. Pozdro Mona, szczęśliwego nowego roku. Bośnie, Bośnia mi nie pasuje. Popisz ją tam kurwa tym balsamem. Szacunek ludziom ulicy. Flopet byłem tu kimś. Pocieszać zęby mi wolno umyć w pionie trzy razy na dzień. Zamienię się ja widzę z Marokanem. Kosa, witaminy wydane. Boss. Kloszy sytuacja, w której nie widziałem, bo do szklanej wyprawki się przyjdzie, przyszło, przyjść, łatwo poszło. Kot. Imię daje mu zagraniczne pionki, marokański kot niech się bawi na tłoczni. Pozdro Topes, American Dzidu Gangster Armenii, Grupa Włóczęgów, Shelly Fada, Sigan Pugany, A A D, talenty do roboty, jebać kurwę w miłości, jazda z kurwami, zrobić i zabić. Ali Baśnia, pięć, druga grupa, pozdro, Mustafa Glody miano z dniem trzydziestego dwunastego dwa tysiące osiemnastego jebać wszystkich na wolności kupi. Skarbie helikopter kiedyś kocham cię Denis będzie kochanie było mi nie nastanie. Poczekaj, aż suplementy zaczną działać. Buźka. P S pozdro dla władzy jaki nawkręcałem. Buźka. Bocik trzydziestego dwunastego dwa tysiące osiemnastego dzień przed nowym rokiem. Rafał.